Dzisiaj poznacie niezwykłe właściwości pokrzywy, ale na początek posłuchajcie pewnej historii. Żył sobie chłopiec, który bardzo chorował, a rodzina była tak biedna, że nie stać ich było na leki. Ojciec szukał czegokolwiek, co mogłoby pomóc synowi. Pewnego dnia usłyszał od starej zielarki, że napar z pokrzywy może wzmacniać krew. Zaczął więc codziennie zbierać świeże pokrzywy. Parzył z nich herbatę dla swojego dziecka. Chłopiec pił ją codziennie. Niechętnie, bo była gorzka, ale ojciec powtarzał mu: to jest siła z ziemi, to cię podniesie. Miesiące mijały, a dziecko rzeczywiście zaczęło nabierać sił. Mógł znowu biegać i pomagać w gospodarstwie. Roślina, którą każdy z nas zna. Każdy miał z nią chociaż raz w życiu do czynienia. Lekceważona, ignorowana, a często wręcz usuwana z ogrodu. Już się domyślasz, o jaką roślinę chodzi. Tak, pokrzywa. Właściwie rzec by się chciało królowa roślin, tylko że gdzieś kiedyś ktoś zerwał z niej koronę i nigdy jej nie zwrócił. To jedna z najbardziej super świetnych roślin i najbardziej niedocenionych roślin świata. Dziś poznasz sekrety i mało znane fakty o tej roślinie. Pokrzywa jako superfood? Po pierwsze, to naturalna multiwitamina. Ma więcej witaminy C niż cytryna, a do tego zawiera żelazo, magnez i wapń. No i rośnie pod płotem. Za ten zestaw witamin nie musisz płacić. Po drugie, to bardzo zdrowe, naturalne białko. Dietetycy tyle mówią o białku z roślin strączkowych, a tymczasem pokrzywa ma aż do 30% białka w suchej masie, co stawia ją przed niektórymi roślinami strączkowymi, jak ciecierzyca czy fasola biała. Pokrzywa, a zdrowie. Napar z pokrzywy działa moczopędnie i pomaga oczyścić organizm. To taki naturalny detoks. Pita regularnie wzmacnia włosy i paznokcie. Oprócz tego reguluje ciśnienie krwi i obniża poziom cholesterolu. Dzięki dużej zawartości żelaza jest stosowana przy anemii. Korzeń pokrzywy wspomaga leczenie łagodnego przerostu prostaty. Coś dla panów. W kuchni pokrzywę można zastosować tak samo jak szpinak. Z młodych liści można zrobić sałatkę, pesto, koktajl czy zupę. Dla ogrodników jest nieocenionym skarbem jako nawóz. Gnojówka z niej to nie tylko wspaniała odżywka do upraw, ale również odstraszacz na szkodniki, między innymi na mszyce czy pędziorki. A w przeszłości robiono z niej tkaniny, liny, worki. I tu w tym miejscu chciałabym Ci wspomnieć o kilku niezwykłych faktach historycznych związanych z pokrzywą. Roślina ta wielokrotnie ratowała walczących na frontach. Nie tylko jako pokarm, z którego można było ugotować zupę, ale kiedy Napoleon prowadził swoje wojska na Rosję w 1812 roku, żołnierze masowo gubili ubrania i buty. Brakowało materiałów, a armia topniała szybciej niż śnieg na wiosnę. Wtedy sięgnięto po pokrzywę. Z włókien pokrzywy robiono tkaniny, mocne i odporne, Żołnierze dostawali koszule i spodnie utkane z pokrzywy, które były trwalsze niż te z bawełny. Z pokrzywy robiono też liny i worki na zapasy. Bez niej żołnierze zamarzliby na kość. A co najciekawsze, w czasie I wojny światowej Niemcy również ratowali się pokrzywą, bo brakowało im bawełny. Szacuje się, że w tym czasie wyprodukowali z niej ponad 2,7 miliona kilogramów materiału na mundury i bandaże. Zresztą podczas II wojny światowej Niemcy pokrzywę wykorzystywali nie tylko jako materiał na szycie munduru, ale szokujące jest to, że Niemcy eksperymentowali z pokrzywą jako materiałem maskującym dla Luftwaffe. Okazało się, że barwnik z pokrzywy miał właściwości, które utrudniały wykrywanie samolotów i namiotów wojskowych z powietrza. Produkcja pokrzywy w Niemczech była na takim poziomie, że specjalnie zatrudniono setki dzieci i kobiet, które musiały ją zbierać na masową skalę, zamiast iść do szkoły. Czyli pokrzywa wpłynęła na losy wojen. Fakt czwarty. Pokrzywa to również naturalny inkubator dla wielu motyli. Bez pokrzywy nie mielibyśmy takich motyli jak rusałki, pawiki czy admirały, bo to właśnie tę roślinę upatrzyły sobie jako miejsce składania jaj. Na koniec mam dla Ciebie kilka ciekawostek ludowych o pokrzywie. Kiedyś wierzono, że chroni przed złymi duchami. W Skandynawii była symbolem odwagi, a w folklorze słowiańskim używano jej w obrzędach oczyszczających. Reasumując, pokrzywa to darmowy superfood, lekarstwo, nawóz, tkanina i dom dla wielu motyli. A traktujemy ją jak chwast. Kiedy następnym razem ją zobaczysz, pomyśl, że właśnie mijasz roślinę przyszłości. Być może właśnie z tej rośliny kiedyś będą szyli sukienki. Może to właśnie pokrzywa pomoże ci kiedyś odzyskać zdrowie, piękne włosy czy paznokcie. Wiedziałeś, że pokrzywa to taka super roślina? Gdyby pokrzywa umiała mówić, to z pewnością rzekłaby do nas: Rosnę w cieniu gdzieś pod lasem i choć parzę w nogę czasem, nie odrzucaj, zabierz z sobą. Moje moce ci pomogą. A ty znałeś wszystkie właściwości pokrzywy? Jeżeli podobał ci się film, zostaw suba, łapkę w górę i komentarz.